Siemaneczko, witaj w dzisiejszym odcinku i zanim Ci pokażę, jak dostać te darmowe robuxy, to cię chciałam jeszcze polecić, żebyś dołączył do RafaCrack Team, do mojej grupeczki, w której masz fajne koszuleczki za 5 robuxów. Jedynie niektóre koszuleczki o nazwie Donate są więcej niż 100 robuxów, więc jak chcecie donatować, możecie donatować. Macie fajne koszuleczki, dużo stronek, koszuleczek. Polecam. Ja już Was zostawiam z odcinkiem. Pamiętajcie o subiku, łapce w górę. Ja już lecę. Elo. <clears throat> Chciałabym Wam powiedzieć taką rzecz bardzo fajną. Jak mówiłem, tak, przyrzekłem, obiecałem. Mówiłem, więcej niż 16 łapek w górę. Zrobię rzecz o wiele szybszą, o wiele łatwiejszą i bardziej opłacalniejszą. Dobiliście 42 łapki w górę. Czy wy to rozumiecie? 42 łapki w górę, a mówiłem, żebyście dobili 16. A skoro jesteście tacy dobrzy, że tyle dobiliście, więc wierzę w was, że możecie dobić więcej niż 22 łapki w górę. Pod tym filmikiem więcej niż 22 łapki w górę, żebym dawał więcej takich poradników, jak zdobyć robuxy. A ja już się tutaj z wami zaczynam odcinek. Pamiętajcie o subiku, o łapce w górę, ja już lecę. No i tak, jak myślicie sobie? Dobra, no i co tutaj będziesz pokazywał, dlaczego jesteś na Robloxie? Więc chciałam pierwsze wam pokazać grupkę na Discordzie, która daje ci totalnie za darmo robuxy. To nie scam, nie scam, no scam, ok? Wiem, myślicie sobie, że to jest scam, ale naprawdę obiecuję wam, mam nawet tam legit te screenshoty, że to działa naprawdę. Więc no, jeśli chcecie się dowiedzieć, zostańcie w tym odcinku, ja już wam pokazuję. No więc, jak widzicie, tutaj mam 467 robuxów, sobie myślicie, jak ty to wszystko masz? No więc pamiętajcie, żeby dołączyć na widzowie RafaCrack. Więc jest to taki bardzo fajny serwer o nazwie Innovate Online Instructies. Jak widzicie ten serwer, tutaj sobie piszecie zgłoszenia i tutaj możecie sobie zgłaszać, że chcecie na przykład tyle robuxów za tyle inwites. Jak wam mówiłem, tutaj macie ten serwerek i tutaj macie regulamin, możecie się zapoznać z całym regulaminem. Bardzo fajny, możecie sobie przeczytać. Także tutaj macie ich ogłoszenia, co oni tutaj wam dają ogłoszenia, że na przykład kto tam wygrał, wypłaty kiedy są i to wszystko itd. itp.
I w ogóle. A jeszcze możesz sobie wejść na taką rzecz jak grupa Roblox. Jak nie znasz ich grupki, a chcesz sobie wypłacić trochę Robuxów, to sobie po prostu klikasz w tego linka, dołączasz do ich grupy, no i po prostu już masz tak jakby zapewniane Robuxy, że ci przyjdą. Więc jeszcze nie uciekajcie z filmiku, bo wiem, że sobie myślicie, dobra, już idę to robić, bo już wiem, jak to działa. Poczekajcie chwilę, ok? Jeszcze chwileczkę. Jeszcze chciałam wam powiedzieć, że tutaj oni mają giveawaye, będą robić, co niedługo będą robić giveawaye, więc polecam wam, żebyście też brali udział w nich. I tutaj macie informacje o serwerze. Na przykład, dlaczego jeszcze nie mam Robuxów, pisane zostałem 2 dni temu. I w ogóle. Więc tutaj macie pytania i odpowiedzi na te pytania. Więc tutaj jakbyście mieli jakieś informacje coś w tym stylu, no to możecie tutaj zobaczyć odpowiedź i już będziecie wiedzieli. A tutaj moja ulubiona, naprawdę mój ulubiony kanał tekstowy o nazwie Legit, gdzie tutaj widzicie, jak osoby naprawdę dostają robuxy. Na przykład ten gościu. 39 robuxów jest legit, dzięki nim mam wreszcie fajny awatar. Widzicie? Łatwo, fajnie. Jakiś gościu, legit, teraz na robuxy zbieram. 9 robuxików łatwo sobie zdobył. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dostał 15. Tutaj dostał 1014, a miał 0. Ale dobra, widzicie, ile można nawet zarobić. Ludzie no scam, no scam. Tutaj jak widzicie 15 mu poszło i w ogóle. Jak widzicie, tego legita jest dużo, więc macie potwierdzenie totalne. Jeszcze pod koniec filmiku dam jeszcze jedno potwierdzenie, jakby ktoś mi nie wierzył. A więc, jak tutaj się posługiwać? Muszę wam powiedzieć też taką rzecz, że oni nie mają coś takiego, że na przykład nie mają takiego bota, co za nich ciągle wszystko wypłaca tak od sekundy do sekundy. Dlatego oni są też normalnymi ludźmi i oni tak jakby to wszystko wypłacają, więc jakbyście dali jakąś na przykład podanie na te robuxy, no to po prostu musicie chwilę poczekać. Nie myślcie sobie, że to wam przyjdzie tak od razu. I w ogóle podania także nie robicie coś typu, że dobra, podanie, enter, mój nick, enter, coś tam enter, coś tam enter, tylko piszecie po prostu w jednej linijce, piszecie na przykład mój nick i piszecie tutaj na przykład Rafa, RafaCrack, no i tak dalej, i tak dalej, co nie? Więc tak się pisze, nie tak, że słowami, że co jedno słowo enter.
Tak właśnie to jest. Wypłaty zazwyczaj Robuxów są od 23 do 2 w nocy, coś w tym stylu, tak jak tutaj nawet mieliście na tym, nie na ogłoszeniach? Na ogłoszeniach? Tak, na ogłoszeniach. Wypłaty nastąpią między godziną 23 a 2 w nocy, więc nie możecie sobie myśleć typu a, ja dałem o 15, a minęło 5 godzin, jest 20 i nie dostałem. Trochę musicie poczekać, wiecie, to nie jest też takie wszystko, że pyk i już macie, kurde, wszystkie robuxy na świecie, ale dobra, musicie chwilę poczekać, to jest taka rzecz. Także nie róbcie coś typu, że na przykład tworzycie konta jakieś totalne, inne, jakieś to na przykład stworzyliście dzisiaj i na przykład sobie myślicie, a dobra, no to tak sobie zarobię szybko, fajnie robuxy, pyk, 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 rejestrujesz się, logujesz, dołączasz i oni mogą zobaczyć, czy to jest nowe konto. Zobaczą, że to nowe konto, no i po prostu dostajecie tego invita jako fake, więc tak nie można robić. A fejki się nie zaliczają do Robuxów, więc nie polecam tak robić. Także pamiętajcie, żeby na wszystkich, na przykład czat galaktyczny albo komunikator, coś w tym stylu, żeście po prostu nie spamili dasz mi robuxy, please, ja zaprosiłem 5 osób, daj robuxy, błagam, daj, coś w tym stylu. Nie piszcie tak, bo to naprawdę czasami nawet może mnie tam na live, jak ktoś mnie pytał, mnie to troszeczkę wnerwiało, okej, ale jak będziecie tak ciągle pisać, to po prostu zrobicie tak trochę źle administratorowi. Tutaj, jak widzicie, korn i olej. Dlatego, że oni muszą wszystko, wiecie. Robuxy się za coś dostaje. Coś robisz, dostajesz robuxy, łatwe. Więc po prostu nie spamcie, że please Robux, please Robux i coś w tym stylu. Jak widzicie, tutaj mamy jeszcze PL, taką sekcję, kategorię. Tutaj macie czat galaktyczny, komunikator, invites, kościół, memes, komendy, liczenie, przedstaw się. Więc możecie się przedstawić. <laughs> No i jest git. Więc jak tutaj, jak widzicie, mamy jeszcze boosty, kto zboostował i co się dostaje za boosta. Coś tam zaoferować nagrody dla naszych kochanych boosterów, czyli dostaniecie nawet nagrodę za to, że zboostujecie serwer. Jak widzicie tutaj Fewlaj i Informatyk Mundy zboostował i patrzcie, ile osób tutaj zboostowało, więc jest git w każdym razie. Tutaj jak widzicie także, o kurde, a dobra, bo to się tak robi jak ja tu, dobra. Jak widzicie, tutaj też mamy sklep Netrom, mamy jeszcze tutaj kasyno, ekonomię i tutaj już potem mamy takie coś typu dobranoc, że na przykład wchodzicie sobie na kanał i mówicie dobranoc, dobranoc, nie wiem, coś w tym stylu mi się wydaje, ale dobra.
Macie tutaj jeszcze granisko, muzyczka, utwórz kanał. To te trzy. Jeszcze tutaj macie coś tam, coś tam, coś tam. Nie wiem, tutaj jest coin, jak widzicie. No i tutaj na samym dole jest to, co najbardziej my potrzebujemy. Dlatego oferty i tutaj macie Robux for Invites. Bardzo ładnie, bardzo fajne i tutaj macie one invite to się równa 7 Robux, czyli pomyślcie sobie, jedne zaproszenie, jedne, to jest 7 Robuxów, ale tutaj on napisał, że ze względu na stan krytyczny naszych funduszy za miesiąc postanowimy ofertę na jeden invite, to się równa 5 Robuxów. Czyli już nie będziecie mieli, że jeden invite 7 Robux, tylko będziecie mieli jeden invite 5 Robuxów, więc no musicie poczekać po prostu, to nie są jakieś roboty, że to robią wszystko od razu, więc no trzeba powiedzieć, że to też są człowieki i w ogóle. Więc no jakby na przykład też bot robił jakieś błędy czy coś cokolwiek, no to nie są oni, to po prostu ze względu bota, to nie ich wina i po prostu musicie poczekać w każdym razie na te robuxy. Więc jeszcze tutaj mamy, jak to działa i tutaj macie jak to działa, siema, siema i tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to działa, invites, czat galaktyczny, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i w ogóle. Tutaj macie mały poradnik przy użyciu CSS, jak zapraszać osoby, klikacie sobie tutaj, zaproś osoby, teraz klikacie klik, bez limitów, nigdy, wygeneruj, zaproś i tyle. I idziecie sobie i macie zrobione. Tutaj, jak widzicie, dobrze mówię, przypominamy, że nie jesteśmy botami, a wypłacanie zabiera mnóstwo czasu, zatem wypłaty są raz dziennie po 23. No jak widzicie. I tutaj macie powody, na przykład dlaczego komuś się nie dało wypłacić, na przykład brak, zła forma podania, za mało event, za mało invites, brak zaproszeń i w ogóle, i w ogóle. A teraz nasza ulubiona i ostatnia rzecz, zgłoszenia. Tutaj możecie zgłaszać coś typu nick, wasz nick do Robloxa, invites, tyle ile macie invitów wpisujecie i potem Robux i wpisujecie ilość Robuxów. Łatwe? Łatwe. No i szybko zarobicie sobie Robuxiki. Także pamiętajcie, że jak na przykład zrobicie coś takiego, że dacie invites 4 i dacie Robux 1000, no to oni się na to nie dadzą nabrać i po prostu na powodach wam napiszą, że usuną wam to zgłoszenie i wam napiszą, że nie, nie zgłosiliśmy, bo brak zaproszenia na przykład tutaj. Nie i w ogóle.
Więc no w każdym razie iść to tam nie przerobicie tak, żeby mieć free robuxy. Jedynie jak mówię, legitnie jeden Robux 5, no sorry, <laughs> jedna invita, jeden invites to się równa 5 robuxów. Więc łatwo i szybko możecie sobie zdobyć robuxy tą grupką. Jak zawsze link do Discorda Innovate Online Industries będzie w opisie, więc idźcie na opis. Wpadajcie, dobijajcie, zagarniajcie free robuxy. Ja już się z wami żegnam, będę się z wami żegnał. Bardzo dzięki wszystkim tutaj, co w ogóle są tu i co próbują dawać te robuxy naprawdę, bo muszą spędzać mega dużo czasu nad tym serwerem i w ogóle wszystkim, żeby w ogóle dawać te robuxy, więc naprawdę pozdro dla was, dzięki wielkie, że tak się opiekujecie tym serwerem, że tak powiem. No i w każdym razie po prostu my się widzimy do kolejnego odcinku. Pamiętajcie także, żeby nie spamić w zgłoszeniach, nie pisać czegoś innego poza tym, co tutaj macie na przykład nick, invites Robux, bo jak napiszecie na przykład please Robux zgłoszenia, to możecie tutaj wam usuną wiadomość i możecie za to dostać muta. Więc jak mówiłem, widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę, o subiku, pamiętajcie o notyfikacjach. My się już widzimy w następnym odcinku, więc elo i widzimy się do następnego. A i jeszcze zapomniałam wam pokazać TT, że to naprawdę mi dali te robuxy, to wam teraz pokażę. Patrzcie, idę sobie tutaj, Robux, idę sobie tutaj, idę sobie group payouts i patrzcie, widzicie? Ta sama ikonka, Innovate coś tam. Idziemy sobie tutaj, Innovate coś tam, ta sama ikonka. Widzicie? To samo. Innovate 21 Robuxów dostałem za friko. 7 Robuxów za friko. I widzicie, jak to tak łatwo wy to zdobywacie. Naprawdę brawa wielkie dla wszystkich administratorów i wszystkich, bo naprawdę musieli się postarać. Więc ja już się żegnam tutaj z wami i w ogóle jeszcze widzimy w następnym odcinku. A więc życzę powodzenia i miłego zarabiania sobie Robuxików na grupce, więc dołączajcie, zapraszajcie i zgarniajcie. My się widzimy w następnym odcinku, więc elo, siema.